Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj z Brodaci. Popatrzymy sobie, co się przez te 4 miesiące działo. Tam, gdzie miałem to na Brodaci, gdzieś tam będziecie mieli. Kiedy ostatnio grałem na Brodaty, kiedy ostatnio był live, czy tam odcinek. Chyba coś 4 miesiące, a przy okazji możecie zostawić subskrypcję na tym kanale, żeby być na bieżąco. I tak. No to mam nadzieję, że wejdę, bo jestem na 1.15.2, że wejdę na 1.14.4 i weszłem ładnie. Zobaczymy, co się tutaj stało. Na razie nic się nie wczytuje. Gdzieś tu będziecie mieli może jakieś przybitki, jak budowaliśmy to kiedyś. Czekajcie, nie mam nic w ekwipunku, nie. W razie czekaj, bo ktoś mnie zabił. Jest tu coś do jedzenia? Zaraz sobie... Widać, że jakieś hopery już to był na pewno. Ktoś tu był już na pewno, ale... O, tu jest jakieś jedzonko. Sobie weźmiemy. Zjemy. Zobaczymy. Na razie widzę, że porozwalali tutaj wszystko. Żadnych hoperów nie ma, nic. Jeszcze można by było to odnowić jakoś. Jak chcecie, żebym tutaj grał, odnowił to, to możecie pisać w komentarzu, czy mam tu grać. O, nie ma tego. Beaconów tutaj widzę. Zobaczymy jeszcze tutaj. Magazyn, no, wszystko porozwalane. Jeszcze jakieś bloki. Pewnie tu już nic nie będzie w tych. No. No dirt to wiadomo. Jak chcecie, to mogę tutaj zagrać jeszcze, bo nowa edycja będzie gdzieś w listopadzie. Bo już się pytałem 4 miesiące temu, kiedy nowa edycja. Można by było tutaj odnowić, ale tak bym sam grał, bo tamtych, co grali tutaj ze mną, na pewno nie będzie i tak. Dobra, zobaczymy. O, to jeszcze robiłem. To już było prawie końcowe. Ogólnie, a nawet nie będziecie mieli chyba przybitek z tego, bo akurat przenosiliśmy się do innej bazy i tutaj właśnie skończyłem to. Skończyłem swoją grę na razie. Ale. A i to jest drugi dzień nagrywania. Jeszcze zostało 60 dni. Nawet mniej.
Wszystko tutaj pobrali. Farmy, nie farmy, no ale troszkę było z tym roboty. No ale trudno, trudno. Popatrzymy się, co tu jeszcze jest. Widać, że porozwalane. Nawet nie będę się tepał na homa tam. Bo tam na tym zamku to pewnie wszystko rozwalone. Jeszcze żebym mógł tepnąć na homa, jak mam jakieś home. O kurde, mam. No to miasto. Się w ogóle tam boję tepać. Porozwalane. A, ktoś tu sobie postawił kuboida. PS Info. Jest on w ogóle? Na serwie? Nie. Ale widać, że nie porozwalali. Patrz, tabliczki jeszcze są. Nie no, jakby troszkę to odnowił, to fajnie by było, bo tutaj było dużo roboty, naprawdę. Tutaj dużo się grało. Ogólnie nie można tego rozwalić, ale fajnie, że kuboida postawił, bo wtedy ten. Nie rozwalą tutaj. Tutaj ogólnie. Tutaj też jest kuboid? Nie, tutaj kuboida nie ma. Ogólnie to można postawić kuboida. Szkoda, że porozwalali niektóre rzeczy. Sobie bym kuboida postawił, jakbym miał EC jakieś. Ojeju, EC. Kuboidy. Ogólnie, Boże, co tam miałem w tym. Ogólnie tu gdzieś powinien być ten, jak to się nazywa? Kuboid. A jak nie, to sobie zaraz zrobimy. O, tutaj ktoś wybudował. Kogo to działka? Dalej tej samej osoby? A nie, to jest tej. Nie no, spoko, gościu zatrzymał troszkę to. 15k chyba to było. A łódki, jednak to nie było 15. Ogólnie nie wiem. To jest ten zamek. Tutaj, to jest u góry, tylko po prostu miałem u góry, nie wiem po co nawet. Dom może to było. Zapomniałem, gdzie w ogóle. O kurde. No to tutaj wszystko. Ładnie, nawet nie mogę otworzyć. Craft.
No dobra. Wyjdę na chwilę. Z kuboida, bo nie mogę skraftować rzeczy. Jakieś deseczki albo coś. Szkoda, że gość tutaj porozwalał. No ale trudno. Nie wszystko rozwalił, ale trochę porozwalał. Ale widzę, że wszystko jest tak zatrzymane tak jak jest. To nie jest tak źle. Tutaj widzę, że to jest kuboid. Albo nie będę stawiał kuboidu, bo tam tylko jest ta jedna rzecz, co tam mnie nie obchodzi. No, to wszystko jest. Kiedyś sobie jedzenie można było brać. Nie no, fajnie, fajnie, że nie porozwalał. Tak jak tu widzicie, wszystko jest ładnie. Nie no, tak to można zostawiać, bo zapisaliśmy tutaj sobie. Odkąd graliśmy dokąd i potem poszliśmy. Tak jak widzicie, 2 tygodnie nawet nie. W 11 dni zrobiliśmy tyle rzeczy. Ale to się grało. Tutaj jest kuboid chyba tak. Szkoda, że tutaj porozwalane jednak jest. Niektóre rzeczy. Tutaj też pamiętam to. To ogólnie chyba nie myślałem, że nie ma kuboida. Ogólnie to nawet to nie ja budowałem ten domek. To ja tylko go potem przerabiałem. To jest pewnie zepsute. No, tak myślałem. Ale nie no. W takim złym stanie to to nie jest. Tylko szkoda, że porozwalali wszystko. Zobaczymy tutaj jeszcze. Jak to jest? Może nie jest tak porozwalane. W ogóle tutaj kuboida chyba nawet nie ma. Nie, jest kuboid. I pewnie to tego samego typa. Nie, to innego już. No no ładnie, jak się nie grało, bo się kuboidy same usuwają potem. No to tak jest, ale... Fajnie, że tak... Ojeju. Że tak porozwalali, to szkoda. Że to wszystko jest rozwalone. Tutaj... O, tutaj widzę, że kuboida nawet nie ma. Pewnie to jest wszystko, no... Rozwalone.
Nie no, szkoda, szkoda, ale mogę zacząć, mogę gdzieś się przenieść. Napiszemy tylko szybko, do kiedy jest edycja. Do kiedy jest edycja. Dobra, dobra. Troszkę wam tutaj dałem, żeby szybciej to było, kurde. No, nie wiadomo. Dobra, dobra. Nie wiadomo jeszcze do kiedy, szkoda, szkoda. Ale jak kiedyś tam pisałem, no to gdzieś tak do listopada miało być edycja. Mniej więcej 4-5 miesięcy. Powiem tak, jak tak, to ładnie. O, teraz chcę zobaczyć, czy zamurowali to ktoś. Nie. <laughs> To było piękne. To było naprawdę piękne, jak tutaj. Dobra. Dobra, dobra. Nie no, fajnie, szkoda, że porozwalali to, ale no trudno, no trudno. Tak to jest. Możemy się przenieść, jak jeszcze te 5, powiedzmy 4 miesiące będą trwała ta edycja, no to panie. To możemy jeszcze powrócić tutaj, ale napiszę w komentarzu, jeżeli byście chcieli. A ja się z wami będę żegnał. Dziękuję za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku i pa pa.